Cześć, dobry, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Dark Souls 3 i lecimy sobie w jedno miejsce, które chciałbym jeszcze bardzo odwiedzić, a mianowicie cofniemy się na chwilę do komnaty Pożeracza Bogów, ponieważ widziałem, jak sobie Demo radził z tym bossem generalnie i zauważyłem, że on tu podnosi jeden z Estusów, bo ja sobie robię coś takiego, że wchodzę sam do Demo, w ogóle polecam jego kanał ps3video.pl, nazywa się albo Demonidias. Serdecznie polecam, świetny specjalista, jeżeli idzie właśnie o Soulsy, dużo lepszy ode mnie bez porównania. Ale co ja tutaj bym chciał, to przede wszystkim to... Ała, już myślałem, że... O właśnie, tu jest, jak widzicie, skrzyneczka <clears throat> z fragmentem Estusa. Więc dzięki temu zauważyłem, że on po prostu podnosi tego Estusa, więc sobie też z tego skorzystam. No i wracamy do ogniska. Bo tutaj nic więcej już nie mamy do zrobienia. Łatwo w sumie pominąć ten moment. I kolejną rzeczą, którą powinniśmy zrobić, to czy ja się płonę? Nie, nie płonę. Więc tak na początku najpierw użyjemy sobie żaru. Świetnie. I lecimy... Bo na czym to ja zginąłem, skoro nie mam żaru aktualnie? Jorm, Gigant, również nie, kapliczka. Na pewno kapliczka zjednoczenia, zrobimy sobie tego Estusa. Czy na czymś ja zginąłem w takim razie, skoro nie byłem człowiekiem? Wydawało mi się, że kończyłem odcinek ostatni, jak byłem człowiekiem. Serio. A, pamiętam, zginąłem na gargulcu. Dobra, jest, pamiętam. Okej, będziemy mieć 13 Estusów dzięki temu.
Ah, tis ładny.
Wzmocnij butelkę Estusa. Świetnie.
Pretty be careful.
Wróciłeś? On nadal nie wrócił, zobaczcie. I patrzyłem też w internecie, gdzie powinniśmy iść dalej. A odpowiedź brzmi: wrócić do miejsca, gdzie mieliśmy walkę z bossem tancerką. Tutaj. I tu gdzieś powinna się odblokować drabina, która zaprowadzi nas do zamku. A dalej to nie wiem. Dalej już nie patrzyłem. Generalnie ja nie chcę sobie spoilerować, nie oglądam żadnych filmów, jak co zrobić, jaki boss, jak wygląda. Ale bardzo chętnie natomiast, o właśnie, umieść misę. Bardzo chętnie natomiast patrzę sobie, gdzie mam iść w następnej kolejności, żeby już nie błądzić po lokacjach po 15 razy.
Ała! Ten Dark Souls jest zdecydowanie najbardziej chororzasty ze wszystkich. <clears throat> No i pięknie. Dostaniemy dzięki temu możliwość wejścia wyżej. Zasuwamy zatem, bez zbędnej zwłoki. Hello. Gotów. Gotów na co? Najpierw sprawdzimy oczywiście boczki sobie. Co tu mamy? Uważaj na kłamca. Teraz tył. Trochę, co jeszcze zauważyłem? Wersje generalnie Dark Soulsa moje i Dema znacząco się od siebie różnią. On odkrywa dużo więcej questów, ale przez to nie ma na przykład wersji, którą ja miałem. Bo zauważyłem, że Demo na przykład nie miał wersji z... Co? Przed tobą ciemne miejsce. Oh, hello. Przeciwnik, kto to jest? Dobra, czegoś nie słyszałem. Dusza wojownika. Spróbuj cios w plecy. Mało miejsca tutaj jest na walkę z nim. No dobra, na pewno spróbujemy go zabić. I moje wersje bardzo różnią się od jego w niektórych przypadkach. No, chodź. Nie udało się. Ajdź. To jest bardzo mało miejsca na walkę z nim. Będzie ciężko. Brzydkie kombo. Jeżeli trafi mnie tarczą, to będzie gorzej.
Bardzo dużo życia ma skubaniec jeden. Jeszcze raz. Pięknie. Mhm. No powiedzmy tam jednego czy dwa estusy. Dużo odłamek tytanitu. Znowu gówno. Wymagany skok, wymagany skok. A, prawdopodobnie tutaj się z nim bili. Nie wiem, czy to byłby dobry pomysł. Bić się z nim w takim miejscu. Zjedźmy sobie na dół. No też pytanko, czy my dobrze idziemy. Bo nie poszliśmy... Wow. Oh. Hello. Holy shit, holy shit, holy shit. Coś, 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 coś. Tu jest mrok, klątwa. Mhm. Dobra, interesujące. Wiemy tam, że tam jest coś dziwnego. Na razie jednak będę chciał sprawdzić, dokąd prowadzi ta droga na wprost. Tam pójdziemy. Tutaj zabiliśmy tego dużego. Nie jestem pewien, czy on się będzie respić, czy nie. Miejmy nadzieję, że nie. W przeciwnym wypadku będzie dość irytujący. No i generalnie są nasze znaki przyzwania. Czyli co, aż tak trudne miejsce? Aż tak trudny przeciwnik nas czeka? Zobaczymy. Przed tobą twardy wróg. Wiwat dla dobra robota. Wymaganie łamanie tarczy. Okej. Ten się leczy, tak? Dobrze. Mhm. I jeszcze ten drugi. To generalnie są miejsca na przyzwanie kogoś do pomocy. Hello. Na pewno jesteś przeciwnikiem, prawda? Właśnie. Nie jest jakoś specjalnie zręczny. Byli gorsi od niego. Uleczę się na wszelki wypadek.
Zginie raczej. A w ostatnim momencie autentycznie... <clears throat> No poważnie, po co mi są duże odłamki tytanitu? No, nie są mi one niezbędne. Zobaczmy, co ty w takim razie chowałeś? Dusz. Dobra. Nic ciekawego jednym słowem. Sprawdzimy sobie tą część. Tutaj nic nie ma. Hello. O. No dobra. Tam jest kapłan. Więc odciągniemy cię najpierw. Czyli to są zwykli przeciwnicy teraz. Irytujące. Jak to są teraz zwykli przeciwnicy, to mogą być naprawdę nieprzyjemni. Słyszałem cię. To są normalni przeciwnicy, o fajnie. Oh, goddammit, będzie ciężko. <clears throat> Okej, jeszcze jeden Estus. Oni są kurczę jak bossowie, autentycznie. Jednego chociaż chciałbym się pozbyć. Dwójka to potwornie ciężko będzie. <laughs> Już wiem, dlaczego to są znaki przyzwania w takim razie. Jeżeli to wszystko to są normalni przeciwnicy, to będzie zabawne. Zwłaszcza, że ja nigdy w tych grach nie umiałem parować. Po prostu nigdy. O Jezu, to będą normalni przeciwnicy. No dobra. Martwi mnie to w takim razie.
Holy shit! O, interesujące. Muszę tu iść w tą stronę, przecież, bo wyczyściłem już tamtą lokację. Ewentualnie możemy gościa po prostu olać i przebiec, ale nie wiem, czy na tym by to polegało. Są strasznie mocni. Wiecie co, spróbujmy. Zobaczmy tylko, co jest dalej po prostu, za nim. Na razie go oleję. Nie będę z nim walczyć. Sobie minę go w ten sposób. Szkoda, że nie można też do niego jakoś podejść. Okej. Teraz tego też olejemy. I tu jest bonfire. Z jednym już jakoś mogę sobie jeszcze starać się poradzić. Leczenie trwa zdecydowanie za długo. O, żyje! Mhm. Za jednego dostajemy 2,5 tysiąca. Pięknie. Naprawdę ładna, ładna ilość dusz. O, świetnie, dobra, ty sobie idziesz tam. Oni są jakby ulepszonymi wersjami tych pierwszych, których spotkaliśmy. Atakują bardzo podobnie, ale zasadniczo różnią się w ilości siły. No cóż, ale skoro udało się to zrobić tak, to czemu... Czy mam tu zejść? Nie, na pewno nie. Dobra, to co? Ryzykujemy jeszcze jeden żar? Czy zobaczymy, co jest raczej dalej? Zobaczymy, co jest dalej. I ominiemy ich, nie będziemy z nimi wszystkimi walczyć. Bez sensu troszeczkę. Dobra. To jest zwykła skrzynia. Albo użyję ten żar. Żal nie użyć po prostu. Wolę chodzić z większą ilością życia. Kaptur modlitwy, generalnie szata i spódnica modlitwy. Grudka tytanitu, świetnie.
Mhm, tak jak myślałem, to była jakaś elita. A tu mamy normalnych przeciwników, bo tamci byliby za mocni, gdyby byli normalni. Za często, za dużo i za mocno bili. Nie interesuje. Fajna, dobrze, dobrze w pułapkę wpadłem. Bardzo dobrze w pułapkę wpadłem. Po prostu, no idealnie ich tu rozmieścili. Ależ się dałem zrobić. Naprawdę. Aż tak bardzo. Co to za... Robi się coraz ciekawiej, widzę. Dobra, pójdziemy dalej. Pozwólmy, żeby pierścień nas trochę poregenerował. Uważaj na grubas. Aha. A, widzę go. <laughs> What the fuck? To byście to widzieli? Auć. Koleś potrafi rzucać swoimi toporami. Interesujące. I zaraz mnie zabije. Matko boska, co to jest za wróg? Ależ tu już widzę, że nie na żarty są po prostu przeciwnicy. Wow. Dwa jest tu co najmniej. Dużo ułamek tytanitu. Mhm. Dobra, aż ocenię. No to można faktycznie było tak wejść. O, migoczący tytanit, świetnie. Czyli mamy lepszą tarczę. To można było tak wejść, a on spada nam na głowę i giniemy. Bo zaczyna robić wirek. Mhm.
Hełm skrzydlatego rycerza. Czyli tego, którego właśnie zabiliśmy. Wiwat dla Grubas. Okej. Tarcza świętego rozkwitu. Nie wiem, czy będziemy używać, ale mamy sprzęt, który możemy sprzedać. O, to się zawsze może to przydać. Zajdziemy normalnie po drabinie. Tak krótki fragment gry, a ja już zużyłem tyle estusów. 5 estusów mi już poszło. Nieźle. No, teraz w tą stronę. Zobaczmy, tu możemy zejść na dół i mamy znajdźkę, świetnie. Przed tobą pułapka. Grudka tytanitu, doskonale. Możemy chyba już ulepszyć broń. Co jest? Dostałem talizmanem Lloyda, ale... Interesujące. Jesus fucking Christ. Poprawiły wam się zdolności. Auć. Uwielbiam, jak ja nie mogę walnąć przez ścianę, ale im to już nie przeszkadza. Dużo odłamek tytanitu i dużo odłamek tytanitu. Jeszcze jeden Estus. Idą jak woda. Autentycznie idą jak woda. Nie spodziewałem się tak ciężkiego obszaru. Okej, nie trafiłeś mnie. Dobra. Przeżnę się przez nich. Rasa dobrze. Do kolejnego bonfire'a. Znowu ktoś tu wlezie? Dużo ich tu jest, naprawdę dużo. Dobra, weźmy kolejne dwie grudki tytanitu, doskonale. Co tam lata? Czy wy to widzicie? Na pewno wy to widzicie. Czy to jest boss? A, czy mogę to zestrzelić?
O. Chyba nie. Dobra, chodźmy dalej w takim razie. Ale za to ktoś tu chrapie, sapie i głośno się zachowuje. Jest bonfire. Zajebiście. Czyli nie będzie trzeba przechodzić tego całego fragmentu jeszcze raz. No i poza tym ja bym cię chciał na razie, znaczy pozbierajmy na razie jeszcze rzeczy, bo tutaj jest jakaś znajdźka. Mamy żar, świetnie. Z uwagi na to, że poziom tak naprawdę doświadczenia mamy bardzo wysoki. Smocze koszary. Jesteśmy aktualnie w smoczych koszarach. Poziom mamy bardzo wysoki. 70 któryś. To jest już duży. Nie wiem, chyba Dark Souls 1 ja przeszedłem na 74 albo coś w tym rodzaju. To myślę, że zużyjemy te dusze do ulepszenia i kupimy troszkę żaru. Nadal nie wróci. Nie, chyba już nie wróci w takim razie.
Ah, just wasn't he?
Katana na poziom 8. Świetnie. Jeszcze potrzebujemy 5. Wow. I możemy zrobić tarczę na plus 4. Sztaba tytanitu potrzebna teraz jest do ulepszenia.
Pretty be careful.
Ah.
Sprzedamy też część przedmiotów. Ten łuk sprzedam, to jest wielki łuk generalnie, nie będzie nam potrzebny do niczego. To też sprzedam. Chcę mieć 10 tysięcy. Ładne odporności, prawie tak samo, praktycznie podobne do moich. Kup. Mamy tu jeszcze 3 żary.
Ashen one.
I zasuwamy dalej. Smocze koszary, tak jest. No dobra, moi drodzy. Ale to jest też dobry moment do tego, by skończyć odcinek, więc dziękuję wam za uwagę i hejpa!